Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5.
W czwartek, 21 marca, zaprosiliśmy do naszej szkoły gimnazjalistów, aby mogli osobiście poznać zalety i walory naszej szkoły. Zaprosiliśmy ich na premierę naszej ostatniej filmowej produkcji Lipdub ZSE Gorlice oraz przygotowaliśmy dla nich specjalne interaktywne warsztaty Idealna Szkoła. Następnie oprowadziliśmy po szkolnych budynkach, poczęstowaliśmy smakołykami z agroturystyki. Mamy nadzieję, że atmosfera w szkole spodobała się naszym gościom i spotkamy się razem 1 września. Oferta Zespołu Szkół Ekonomicznych na rok 2013-2014 obejmują kierunki: technik ekonomista, technik handlowiec, technik hotelarstwa, technik agrobiznesu, technik obsługi turystycznej oraz zasadnicza szkoła zawodowa.
Czy wielu Waszych znajomych uczęszcza lub uczęszczało do ekonomika?
Tak, kilka moich znajomych uczęszczało do tej szkoły.
Wielu z naszej szkoły przyszło właśnie tutaj uczyć się.
Jaką opinię usłyszeliście na temat funkcjonowania?
Że jest dobra atmosfera, nauczyciele dobrze przygotowują do matury.
Można rozwijać swoje zainteresowania i pasje. Czas nauki jest dostosowany do potrzeb.
Czy Twoją pierwszą myślą było dostać się do ekonomika?
Tak.
A czy usłyszałeś opinie lub komentarze na temat naszej szkoły? Jak tak, to jakie?
Tak, pozytywne. Mówili o wysokim poziomie nauczania i że wszystko jest ok.
A coś więcej?
Że macie dobrych nauczycieli i łatwo jest później na studiach.
Dobrze, a powiedz mi, jaki profil Cię interesuje w naszej szkole?
Coś z bankowością i z ekonomistą.
Czyli profil ekonomista.
Tak, tak.
Jakie jest Twoje ogólne wrażenie na temat ekonomika? Teraz po przybyciu tutaj.
Atmosfera wydaje się bardzo sympatyczna, Harlem Shake został nakręcony oraz filmiki różne śmieszne, zabawne i wydaje się miła atmosfera.
Pierwsze wrażenie po wejściu do tej szkoły.
Ta szkoła.
Pierwsze wrażenie to tak, przede wszystkim atmosfera. Wszyscy są życzliwsi w ogóle niż w innych szkołach. W ogóle po oprowadzeniu po salach bardzo dobre wyposażenie, przede wszystkim wystrój i w ogóle Dobre jest pierwsze wrażenie.
Atmosfera jest dobra, lepsza niż pewnie w innych, zobaczymy jeszcze. Wyposażenie klas jest dobre.
W porównaniu do innych to lepiej wypada.
Do innych szkół.
Zostaliście poinformowani o profilach, jakie znajdują się w naszej szkole?
Tak.
Tak, z ulotek, z zakładek, wszystko.
Stron internetowych.
Czy po pierwszym wrażeniu jesteście zainteresowani przyjściem do tej szkoły?
Po dzisiejszym dniu bardziej niż wcześniej. Niż po obejrzeniu strony czy coś.
No, dokładnie, to przekonało.
Na live'ie wszystko to jest bardziej przekonujące.
Niż w internecie i od opowiadania innych.